Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z Pixelmon w Minecrafcie. Ja jestem Dzikus, pamiętaj zostawić łapkę w górę, suba oraz komentarz. Jak nie wiem, czy słyszycie albo nie słyszycie, e, jest muzyka. Ja mam muzyka, ponieważ e, z telefonu puszczam ogólnie, nie wiem, bo mój chrom... Ja mam chroma na, włączonego na, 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 na komputerze oraz jeszcze Minecrafta i O B S-a, to wariuje, on nic nie ma, lagi są straszne, a tak po prostu wszystko mi działa, nie, nie muszę nic robić. Choć ładuje mi właśnie mapkę, bo dopiero co weszłem na Minecrafta. Zapomniałem załadować mapkę. Dzikus ty dzbanie jeden. Dzisiaj dekoracja budynku naszego mieszkalnego. Ogólnie trochę już pobawiłem się z innymi rzeczami. Leveluję sobie e, Fletchinga, bo ma atak trzynaście, H P dwadzieścia trzy, defense dziesięć, to będzie rosnąć oczywiście, i speed jedenaście, ale to będzie wszystko rosnąć. I ma troszkę Be Fair, więc to jest bardzo moim zdaniem fajne. A to nie jest, to nie jest ognisty? To jest normalny... Co? Ale czemu mi włączyło to? Po, po z tym. Ej, a Fletch... On nie jest ognisty? Status ognisty. Ognisty latający. A ten? Ognisty latający. A ten? Normalny to jest. Aha. A to ciekawe nawet, bo nie wiedziałem o tym. Człowiek budzi całe życie. Jak wiemy. Yy, ogólnie pochowam sobie parę rzeczy tutaj, ponieważ trochę się bawiłem kolorystyką i tak dalej. Yy, przygotowałem sobie trochę itemów, czyli jakieś krzesełka, wszystko, telewizor, jakieś pudełka, jakieś maskotki, yy, drewno, drewno, drewno mam już tam przygotowane. Dobra. Ogólnie zbudowałem sobie jakiś mini magazyn już powoli. Mam nadzieję, że ta muzyka nie będzie mi zagłuszać. Mam taką nadzieję. Już robię powoli sobie jakiś magazyn, przekładam rzeczy, już mam bolki ułożone, jakieś drewno sobie weźmiemy, choćby e, weźmiemy jakie? Weźmiemy chyba te i te. Chyba najlepsze będzie. Z drugiej strony u mnie to samo będzie. Myślę, że to będzie dobre. Kurde, mogłem to zrobić symetrycznie, żeby tutaj na przykład log był i tu log, nie wiecie, o co chodzi. Ale nie chce mi się. My zajmiemy się tym moim budynkiem. Ogólnie chcę zrobić takiego, że część jadalna tutaj na przykład. Część tutaj taka wielka, czyli telewizor ogólnie. Coś, tutaj będzie taki... Miałem zrobić coś takiego, zapomniałem to zrobić. Miałem to... U nie reklamy. O Jezu. Chciałem zrobić jeszcze coś takiego. O.
O, coś takiego pięknego. Coś takiego chciałem po prostu porobić sobie, żeby to jednak nie było takie, żeby szklane tylko. Tylko szkło, tylko jedno to. W ogóle pokonałem ostatnią setkę, ja powiem. E, zespił się e, typ Dark, nie pamiętam, taki latający, był taki jakby kruk wyglądał. E, totem. E, pokonałem go Arcaninem, o dziwo. Arcanine wleciał Machamp, wleciał Noivern i wleciał Flygon, który został zawsze na hita. I Jamming wleciał i Gucio i pokonałem go e, o dziwo Noivernem. Też się zdziwiłem, że Noivern go pokonał, ale nie wiem jak on to zrobił. Ciekawie. O, żeby tutaj stylistykę mieć. Po prostu chcę mieć tutaj telewizor. Już wam pokazuję jaki. Mam taki telewizor. A on jest... O, on jest taki stojący. Można zrobić taki stojący. Okej. Co mu przeszkadza? A on jest jako... Co? On jest na cztery? Raz, dwa, trzy, cztery. O nie, nie będzie pasował. O, ale mi smutek się odpalił. No dobra, będzie jak będzie. Zrobimy jakoś fajnie to i będzie git. Eee, tutaj chcę zrobić taką kolumnę jakby. Tutaj kolumnę chcę postawić sobie pierw. Oczywiście miniaturki nie będzie jak zwykle, ponieważ jak ogólnie robię miniaturki na, na, na przykład F trzy, nie, F dwa, robi mi się miniatura, to, nie? I z tego nie mogę po prostu wyciągnąć już, yy, jak się nazywa, screena, nie wiem o co chodzi. Yy, zastanawiałem się trochę i doszło do tego, że odpuściłem i już nie chciałem tego robić. Tak było, nie zmyślam, nie kłamię. Potrzebuję jeszcze darka, drzewo. To pójdziemy sobie tutaj, ztniemy. Tak, trochę to drzewo już poturbowałem, ale spokojnie, jeszcze coś wytnę z niego. Ogólnie dziękuję wam, że zostawiliście dwie łapki w górę. Nie wiem, kto to był, ale bardzo się cieszę. I polubił mój ogólnie tego, tylko mój komentarz, który zawsze zostawia pod filmem. Bardzo mi jest nie, nie przykro, to jest bardzo fajnie się czuję z tym, że ktoś polubił mój komentarz i, i podziękował mi za tą pracę, którą e, wkładam w to YouTube. Bardzo się cieszę. E, jeszcze kobla potrzebujemy. No jak to chwilkę musimy zająć, ponieważ e, musimy zrobić jakieś jeszcze wykończeniówki, wiesz co chodzi.
Jakieś te po prostu odgrodzenia tutaj trzeba porobić. Jezu, czemu mi się znowu reklama włączyła? Chyba zainstaluję sobie YouTube Premium. Zrobię sobie ogólnie. Będzie trzeba zrobić. I tu będzie jakieś przejście. I jeszcze tutaj musimy zrobić sobie kamienne, żeby do stylistyki. I tutaj bym zrobił jednak... Tutaj już bym zeszedł, czyli coś takiego tutaj bym zrobił. Ale tutaj musimy mieć kamienne jednak. Jeszcze kamień. Jeszcze tutaj. Ogólnie już miałem renderować film, ale po prostu mi się zepsuło nagranie i nie mogę tego odzyskać. Nie wiem, o co chodzi. A już chciałem mieć zakończone nagrywanie i iść spać, serio. Tak to położymy. Tutaj muszę zrobić taki żelandor fajny. Nie wiem, co zrobię z tym jakiś żelandor, ale coś zrobię. Yy, zrobimy sobie jeszcze normalne drzwi. O Jezu, water. Muszę sobie... Ukośnik mi działa. Czemu mi działa ukośnik? Ej, przeżyję. A, przeżyję tym. Właśnie pada deszcz. Przed chwilą padał. Ogólnie załatwiłem sobie... A burza jest, dobra. I to nie widać przez szkło chyba. Ogólnie załatwiłem sobie lodówkę, jakieś pluszaki, krzesła, jakieś fajne inne rzeczy. Jakieś pokebole, Great Ball załatwiłem. To łatwo się ogólnie robi. To jest, yy, to jest wełna, to jest jakiś yy, tylko aluminium, to jest jakiś redstone, tu jest pias, yy, to jest yy, nitki, to jest bloki ironowe, trochę ciężej. To nie wiem, co to jest. Yy, to będzie trzeba zobaczyć. No zrobiłem i zostało mi coś takiego. Dobra, i w sumie tutaj mogę zostawić taki ten. Albo nie. Oj, tutaj mogę telewizor zrobić w sumie. I to będzie telewizor. To będzie fajnie wyglądać moim zdaniem. Więc zrobimy sobie jeszcze... Tutaj to wezmę. Bo co mogę z tego zrobić jeszcze? E, to nie.
Zrobię sobie te kamienne te. Trochę tych. I trochę tego. O, i tutaj zrobimy sobie taką jakby drewnianą chyba zrobię. Ale tu bym potrzebował jasne drzewo. Jasne drzewo bym potrzebował. Więc jasne drzewo, czyli coś tutaj ten deseń. Jezu, jak cicha ta muzyka. A, i to muszę ogólnie postawić na ziemi. Okej, czyli muszę jeszcze zrobić takie jakby coś takiego, nie. To muszę zrobić, ile odcinek ma? Już dziesięć minut. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. O! To fajnie wygląda. A mogę coś obejrzeć? Nie, to chyba tylko dla wyglądu jest ten telewizor. Nie, szkoda. Tu będzie kuchnia. Ja już to wiem. Po prostu. Czyli jak mam coś takiego, choć tutaj. W sumie mogę teraz zrobić coś takiego i wiszący. Ale to już dziwnie wygląda moim zdaniem. Ja ogólnie muzy- muzykę mam dzisiaj będzie słuchać. Co się stało z muzyką? Się wyłączyła z dziwnych powodów. I znowu, nie wiem o co chodzi. Poczekajmy chwilę, może się włączy. E, muszę przełączyć muzykę, czekajcie chwilunię. To włączymy. Muzykę trzeba przyłączyć. Mhm. O, to będzie bardzo ładnie wyglądać. Tutaj zrobimy fotelik. Czyli gdzieś tu. Tutaj. Fajnie będzie to wyglądać. Choć tutaj można walnąć teraz coś takiego. Czyli coś takiego by było. Tutaj o jedno mniej. I zrobić coś takiego, ale to podłogą się komponuje, więc to będzie brzydkie. A jakby zrobić ciemniejsze. Ciemniejsze też fajnie wyglądało. Choć możemy jeszcze zrobić yy, na przykład tych. No właśnie, jeszcze te może są wykorzystać.
Bo tutaj tego drzewa w ogóle nie ma. To jakby można zrobić tego, taką ładną sofę. Ale jedno za daleko. Jedno za daleko i będzie ten. I tutaj na przykład pufę można walnąć taką. Taką pokebolową, o. Okej. I na przykład tak nie można siedzieć fajnie. Tylko F pięć nie działa chyba. A nie, bo moja klawiatura jest głupia, dobra. Jak na jej stanie tak fajnie jest. W sensie taki pokeball jest. Śmiesznie takie. No nie działa mi F pięć. Ło, fajnie, fajnie to wygląda moim zdaniem. Ej, te, te buty nie mają tekstury pod tym. O kurde. A teraz działa mi ten? Działa. W A T H R. Nie, U, W E A T H R C L E A. Haha, udało się. Dobra, teraz potrzebujemy cimne tabliczki. To musimy wziąć sobie tutaj sobie to. A na tej wersji jest tylko jedna. No dobra, dobra, niech będzie. Takie W niech będzie. Piękne. Dobra, to było mnie wkurza jednak. Dobra, bierzemy coś takiego, będzie pięknie. Ej, to już fajnie wygląda moim zdaniem. To już fajnie powoli będzie wyglądać. Tutaj na tej ścianie. Nie tutaj. O, coś takiego. Tutaj coś takiego. Robimy coś takiego. Halo, no, daj mi kliknąć. Nie, dalej nie chce mi kliknąć, Jezu. Hop, o, udało się. Nice. Teraz tak. Teraz tak weźmiemy, czyli tutaj będzie cimne. Ale żeby być cimne, to musimy wziąć jeszcze, zrobić parę schodków. Tak jak wiem, są w magazynie, jak coś. I tutaj będzie us-, ustawiane sobie bolki. Tego to on się ogólnie robi z, e, bala, ale bal, uwaga, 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 wyleciał mi z tego totema. I tego bala przekształciłem master tego, e, master is bal, chyba? Tak chyba robi?
Chyba, chyba tak się to robi. Chyba tak. Tak właśnie go się robi. I go postawimy tutaj tak ładniej sobie stoi. Fajny balik. Mam jeszcze yy, Pokeballa. Bardzo fajnie też myślę, że wygląda. I Great Balla. Ogólnie to będę sobie robił taką małą wystawę z tego. Moim zdaniem będzie to fajnie wyglądać. Jeszcze Ultra Balla tutaj ustawię jakieś inne balki i będzie fajnie. Mm, miejsce z łóżkiem. To tutaj będzie miejsce z łóżkiem. Więc ustawię tutaj na przykład takiego misia. Takiego misiusia się ustawię. O. Na przykład. O, przecież zrobiłem sobie jeszcze takie. Fajne. A nie, ja przecież mam jeszcze te. Yy, te, jak się nazywa, te kamienne. Do dwudziestu pięciu minut odcinka lecimy. Au. Dobra, lecimy z czymś takim. Jakieś cztery takie zrobimy. Jeszcze zrobię. I zrobię jeszcze tak. Mamy już takie cegiełki fajne. I tych cegiełki, ogólnie łóżko będzie jakoś tutaj. Czyli potrzebuję jeszcze zrobić sobie te półpłytki. Tak ogólnie się robi te krzesło, jakby to chciał wiedzieć. Taka... Jakby to chciał wiedzieć po prostu, wiecie o co chodzi. Dobra, osiemnaście. Czerwone łóżko sobie będzie postawione tutaj, ładnie. Coś takiego tu będzie łóżeczko. Yy, tutaj bym chciał, żeby było taka szafeczka. I tu był, był miś. Jaki on słodki jest, o Jezu. Oj, na miniaturę pójdzie. Oj, miniatura będzie z niego. Piękna. Musicie jak mi YouTube załapie. F pięć, nie, to było F jeden. Tutaj będzie jeden miś. Tutaj będzie drugi miś. Tylko tutaj, żeby nie... W sumie on może leżeć na ziemi. To jest taki inny. Moim zdaniem też bardzo fajnie wygląda. To choć ten jest fajniejszy moim zdaniem. E, ten jakiś to coś. To ustawimy sobie na przykład tutaj. Takie śmieszne coś. Nie wiem, od czego to jest.
Niech se leży. Yy, mamy jakieś jeszcze pufy. Stoliki mamy. Czy te stoliki jakieś się połączy? One się łączą. Okej, czyli można zrobić jakąś kuchenkę, kuchnię. Moim zdaniem bardzo fajnie. I zamiast tego na przykład, to ja mogę zrobić coś takiego. O, i to bardzo fajnie będzie wyglądać też. Idziemy zrobić więcej takich stolików. Zrobimy więcej stolików takich ładnych. Tylko nie pamiętam, jak się je robi. To zobaczymy. O, o. To są dark. Ja chcę normalne. A czyli crafting i jakiś te, okej. Czyli muszę znaleźć, to jest jako co? E, okej, table. Table. To jest tylko table, okej. Okay. Aby. To jest jako to. Czyli potrzebuję crafting. <laughs> Śmieszne bardziej. Dobra, yy, crafting i potrzebuję... Ej, ten bardziej przyszedł do mnie i zaraz mi tutaj przeszkadza. Dobra, mamy już kolejny ten. Chyba to będzie na dwa, dwie części znowu, bo dekoracja tego budynku. Później musimy jeszcze poprzenosić te e, inne rzeczy, więc to e, tak musimy zrobić. To jest ciemne jako. Dobra, ja mam ciemne, nie te. Czyli musimy zrobić sobie ciemne, czyli crafting i table. Aby table. dwadzieścia siedem minut odcinka. O Jezu, kończymy zaraz. E, tutaj table. A, to są tamte drugie. No dobra, to będzie... Musimy tutaj zmienić. O Jezusie, tylko tutaj chodzić i chodzić, jak tutaj żyć. Tutaj tak. Tak. I tu będą ciemniejsze. Ciemniejsze moim zdaniem będą ładniej wyglądać. Tu będzie takie moje biureczko. Mam tu nawet fajne te. Yy, tutaj mamy takie coś. Okej. I, I mam na przykład Nintendo Switch. To jest bardzo śmieszne. I postawimy tutaj Nintendo Switch. I to będzie też bardzo fajnie wyglądać. Tu mam jakieś T, yy, T V, co to jest?
A to jest takie ten A, dobra. To do kuchni będzie. W kuchni też będzie to wyglądać fajnie. Tu jest kotek, będzie fajnie to też wyglądało. Tutaj. Yy, tutaj bym ogólnie zrobił sobie jakieś białe. Czy jakieś inne. To będzie moim zdaniem fajnie wyglądać. Mogę przepraszam za ten dźwięk, ale mi telefon zapadł. Jezu, też to opada. Won mi z tym. Dobra, mm, zrobimy sobie jeszcze tutaj jakieś pufy może. Tu taka pufa? Nie, taka pufa tu nie. Tu takie dwie pufy na przykład. A, na przykład tak to wygląda tutaj. Ja myślałem, że to się odwróci. Jezu, a byłoby fajnie. Dobra, więc tutaj musi być lodówa. Lodówa na jedzenie. Ogólnie na normalną będziemy od razu grać kiedyś. Jak mam lodówę, to musimy grać normalną. Albo na skrzynkę to będę myślał, żeby na jedzenie jakieś, czy jabłka tam na te jabłka później na candy przemieniać czy coś. Nie wiem. Czyli tutaj byłaby lodówa taka śmieszna, tylko jak ją otworzę, to później nie mogę jej zamknąć. Ale da się otworzyć, normalnie ekwipunek w niej jest. Moim zdaniem bardzo fajnie. Jezu, myślałem, muzyka się włączyła. Eee, to... Mm, mm. Tutaj zrobię coś takiego może. I tutaj bym zrobił sobie normalne takie coś. Coś koteł. Tutaj zrobił te, takie coś. Czyli to jest dystrybutor kawy. To jest dystrybutor kawy, tak. O, coś takiego by było fajnego. I tutaj na przykład jakiś stolik walniemy. Tutaj walniemy stolik. Yy, mam tutaj jeszcze takie coś ogólnie, patrzcie. Yy, jeszcze mam coś takiego. Na przykład, nie wiem, plażę możemy sobie zrobić na przykład, czy coś. I takie jakby fajne coś. Czemu ty chcesz walczyć? Dzisiaj nie ma walczenia w tym odcinku. A ja ci stąd mogę ten? To bardzo fajny taki ten. Do... Żeby fajnie było. Możemy się schronić po tym. Choć przeskoczyć można. Sobie postawię na przykład coś takiego. Usiądziemy sobie pod tym. Fajne to zakończymy ten odcinek. Jeszcze parę minut. Dobra, tutaj musimy zrobić sobie jeszcze stół. Jeszcze zrobimy sobie na przykład Kolejny crafting, tutaj kolejne dwie dechy. Czyli k-, e, teraz musimy zrobić sobie, gdzie to jest? Tu jest tutaj. To jest tutaj. No takie też może być. Czyli tutaj musi być teraz stolik. Tylko ja bym ogólnie zrobił, żeby ten stolik był w tą stronę, żeby po prostu nie było widać tego. I ta, tam taka szufladka jest, nie? Ej, tu jest jako ten, jako skrzynek. Ej, to fajne jest. Fajne, fajne. Cztery mam krzesełka jeszcze, takie śmieszne. Więc możemy na przykład krzesełka sobie dać. Też moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Jakieś pufy. Tu pufa. Taka pufa. Taka pufa. Tutaj no i table jakieś postawimy. Na tablu na przykład. O, to, to, to jest na przykład taki yy, żelan, nie, to jest jakieś światełko, na które można wejść. Nie wiem, wymyślam, żeby było fajnie po prostu. Moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda wszystko. Chyba na drugi odcinek przeszukuję po prostu przenosiny tego wszystkiego. Czyli wszystko tam, ten nether zostawię, apricornami się bawimy, levelowanie i tak dalej. Ogólnie znalazłem jeszcze konto na, na Robocrafcie, więc moim zdaniem też bardzo fajnie. I więc skończymy tutaj ten pięknym akcentem przy telewizorze, przy moim siedzeniu, przy pokebolach, przy innych, innych rzeczach, które na dole nie zrobiłem. Więc pamiętaj zostawić łapencję w górę, suba, komentarz i widzimy się w kolejnym odcineczku, który będzie już jutro. Więc nara i cześć!